Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Goblin i dzisiaj zagramy sobie w szaszki. Lecimy z kolejnym odcinkiem, tym razem gramy czarnymi na Indonezyjczyka. Zagramy sobie Sycylijkę. Tak o. Hop, hop. Taki jest plan, żeby tego niebronionego piona na razie zbić. Aj, tu jest bezpośrednio bicie. Tu on mnie zbije. Zrobimy to i wbijemy się tutaj.
Na razie rozwijamy figurki, hop. Tu się nic nie dzieje. Ja tu, on mnie zbije. Hop, tu jest nacisk na tego pioneczka. I za chwilę będzie nacisk na gońca. Także na razie wychodzimy na zero. Nawet jeżeli pójdzie tu, my go zbijemy, on nas zbije, my odbijemy. Tak naprawdę nawet możemy zrobić coś tego typu. Oho. Hop. Bicie, bicie. Mamy dość ciężkiego przeciwnika. Chyba zależy mu na rankingu 1000. Tak samo jak mi chce się dostać do grupy. Tutaj nie ma mowy o popełnianiu błędów.
Jak tu, to on mnie zbije tym. Dobra, dość mocno jest. Tu. Teraz ja robię tu, on go bije tu. Ja tu wtrącę szacha. Tak o zrobimy. No teraz to poleci. No ale tu jest takie bicie. I teraz co tutaj jest jeszcze ta strona zarezerwowana. Tu trzeba pamiętać o tym szachu, go jakoś fajnie można wykorzystać. Ja na przykład, nie wiem, poleciał teraz tutaj. Tu z szachem tu. Później tu.
Uprośćmy trochę tą pozycję. Tam za free, bo w momencie bicia hop i coś takiego i tu mam za free. Nie, to najpierw powinienem to zbić. Ja nie. Nie wycofam, ponieważ jak on tu na przykład wiedzie, no to ja tu sobie odbiję, tak? Tutaj później nie będzie jakichś takich, jak on by stanął tu, no to w tym momencie szach, ja się odsuwam, on jakoś wjeżdża, tu są groźby, jest dość nieprzyjemnie, a tutaj jeszcze... Uj, a ja tu bym przekombinował, dlatego ja chyba jednak zrobię tak, hop, szach. Tu zbiję, wejdę tu. Nie, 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 nie. On chce wjechać dokładnie tu. Ja muszę uciec tu, żeby móc bronić tych dwóch pól. Tak jest. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, żeś tego nie obliczył. Teraz dwa ruchy. Hop. Szach. Wejście. Zbicie. Dojazd. Gościowi zostały 3 minuty. Szach.
Czekaj, tu. Wygrałeś poprzez mata. Tak jest. Hop. No tak, tu nigdzie nie ucieknie, te pola są zabrane. Tu to pole jest odcięte. A tu go zablokował jego własny ziomeczek. No i cóż, jeżeli wam się podobało, koniecznie zostawcie po sobie jakiś znak. I jeżeli wytrwaliście do tego momentu, czyli do samej końcówki, napiszcie w komentarzu jedyneczkę. A oprócz tam jakiegoś zwykłego komentarza dodatkowo dajcie znak 1, wtedy będę wiedział, że jesteś prawdziwym widzem i warto dla ciebie nagrywać i będą jakieś na pewno bonusy z tym związane w późniejszym powstawaniu i budowaniu tej mojej kariery na YouTubie. Jeżeli to będzie dalej oglądane, jeżeli będę kontynuował, no to jako jeden z pierwszych widzów na pewno będę o tobie pamiętał, drogi widzu, i będziesz miał jakieś przywileje ciekawe. Dlatego jeżeli udało ci się dojść do tego momentu, jedyneczka, jakiś tam subik, jeżeli jeszcze nie dałeś, chociaż jak to oglądasz, to pewnie jest subik, łapencja, czy ci się podobało, czy ci się nie podobało, czy ci się nie podobało, no to łapencja w dół i dlaczego ci się nie podobało. Jeżeli masz jakieś, nie wiem, żądania, coś chcesz dodatkowo obejrzeć, nie wiem, żebym skomentował, dawaj znaka. Twórzmy razem tą społeczność szachową i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.